Wielokrotnie spotykam osoby, które wtedy, kiedy były na etapie wybierania swojej ścieżki zawodowej i swojej ścieżki rozwoju, wybierały studia na podstawie swoich zainteresowań, swoich pasji albo czasami jakiejś porady zewnętrznej, która mówiła: wybierz to, ponieważ to będzie dla ciebie super. Wtedy, kiedy realizują ten zawód, to czasami okazuje się, że faktycznie to nie była taka ścieżka ich marzeń i że być może chcieliby zająć się czymś innym. Ale wtedy pojawiają się wątpliwości. Czy dam radę? Czy nie jest dla mnie za późno? Czy teraz, kiedy jestem mamą dzieci, to czy mogę to zrealizować? Czy już po prostu do 67 roku życia muszę uprawiać właśnie ten zawód? Niektórzy poddają się i już realizują po prostu nie swój plan i tak pracują przez całe życie, nie lubiąc miejsca i swojego zawodu, a są takie osoby, które decydują się dokonać zmiany. To jest wymagająca praca, dlatego tym bardziej polecam Ci materiał wideo, który nagrała Ola, opowiadając o tym, w jaki sposób poradziła sobie ze swoją zmianą. Zapraszam.
Cześć, nazywam się Ola i biorę udział w konkursie Kamili Rowińskiej po sukces z Rowińską, w którym chciałabym Wam opowiedzieć moją historię. O tym, jak to się wydarzyło, że poznałam Kamilę Rowińską jako trenera i coacha, wprowadziłam do swojego życia, z jakich materiałów szkoleniowych korzystałam i co to wniosło w moje życie, jak to życie wyglądało przedtem, a jak wygląda obecnie. Po raz pierwszy natrafiam na Kamilę Rowińską pod koniec 2015 roku. Na YouTubie wyświetla mi się film z wywiadem, w którym Kamila robi na mnie ogromne wrażenie. Jest tak wiarygodna, że sprawdzam, kim jest, tak trafiam na stronę RBC. No i jeszcze chwilę wahania, ponieważ dotąd nie jeździłam na żadne szkolenia z wyjątkiem tych w trakcie studiów, a już szczególnie nie takie, które są związane z tematem rozwoju osobistego, ale jednak decyduję się i kupuję szkolenie Kobieta Niezależna w Warszawie. Jest to czas, kiedy stoję w rozkroku pomiędzy szaloną radością z pojawienia się nowego członka rodziny i tym, że jestem mamą, a z drugiej strony pełna obaw i świadoma tego, że życie już nigdy nie będzie takie jak dotąd. A ja nie za bardzo wyobrażam sobie powrót do pracy, która nijak wpisywała mi się w moje wyobrażenia pogodzenia życia rodzinnego z zawodowym. No i z takimi wątpliwościami jadę do Warszawy. Pakuję do walizki żakiet i ruszam do tych wszystkich eleganckich kobiet w garsonkach. Szczerze przerażona. Wtedy nie wiem jeszcze, że ta podróż to jest dopiero mój początek przygody z Kamilą Rowińską, która trwa nieprzerwanie do dzisiaj. Nie wiem też wtedy, że wkrótce spełni się moje wielkie, wielkie marzenie. Ba, ja nawet nie wiedziałam wtedy, jakie ono jest.
Niedługo po powrocie ze szkolenia Kobiety Niezależnej kupuję sobie genialny dziennik coachingowy, dzięki któremu uświadamiam sobie, co w życiu jest dla mnie ważne, jakie są moje życiowe wartości, za co powinnam być wdzięczna i wyznaczam sobie cele. Cele, których osiągnięcia nie wyobrażałam sobie wtedy nawet w najśmielszych marzeniach. Zmieniam pracę z projektantki grafiki na programistkę frontend. Miesiącami każdą wolną chwilę wykorzystuję na naukę. No a dzięki temu systemowi finansowemu, który poznałam na szkoleniu Kobieta Niezależna, no i zgromadzonym na koncie edukacyjnym środkach, mogłam zainwestować w kosztowny kurs przebranżawiający. Zdaję kolejne egzaminy. No i wiem, że jest to czas kosztowny nie tylko dla mnie, ale także dla całej rodziny, szczególnie dla dzieci, dla męża, który dowozi mi malutkiego synka na karmienia w trakcie moich przerw w zajęciach. W międzyczasie biorę udział w wyzwaniu biegowym Kamili Rowińskiej, które w efekcie kończy się półmaratonem, a później maratonem. Czytam książki, których autorką jest pani Kamila oraz te, które poleca w Power Poniedziałkach, wyciągam z nich lekcje. No i przystępuję do dwóch kursów online o asertywności i zarządzaniu sobą w czasie, a od niedawna pracuję także z dziennikiem Kobiety Niezależnej.
Ale żeby nie było tak różowo, to nie będę przedstawiała się w świetle lepszym niż jest to w rzeczywistości. Opowiem Wam też o kilku rozczarowaniach po drodze. Po pierwsze, z dziennikiem coachingowym walczę już ponad 2 lata, mimo że przewidziany na rok pracy. Wyzwania biegowego nie kończę, ponieważ nie udostępniam na czas posta na Facebooku i wiem, że powrotu już nie ma. A mój maraton kończy się 10 kilometrów przed końcem trasy, kiedy na 30 kilometrze nogi odmawiają posłuszeństwa i trafiam na tą przysłowiową ścianę. Praca, której zdobycie tak wiele kosztowało mnie i moją rodzinę, aktualnie będzie podlegała zmianie, będę ją zmieniać. I zapytacie mnie, gdzie ten sukces? Bo przecież o sukcesie z Kamilą Rowińską miał być mój sukces. To przyszedł do mnie w chwilach największych porażek. Wtedy, kiedy odpadam z wyzwania biegowego Kamili Rowińskiej i po wielkiej rozpaczy, łzach i zgrzytaniu zębów, kolejnego dnia znowu biegnę. I kolejnego dnia znowu. I tak przez cały rok, aż do końca, równolegle z wyzwaniowcami. Tyle, że dopinguję się już sama. Wtedy, kiedy porywam się na to <laughs> wielkie wyzwanie, jakim jest udział w maratonie. No i na 30 kilometrze jestem zmuszona zejść. I myślę sobie, ten sukces to przychodzi do ludzi w różnych momentach ich życia, ale na kanapie sobie tego nie wysiedzisz. Jak ty nie zadziałasz, to nic ci nie zadziała. Ten sukces przyszedł do mnie w chwili, kiedy dostałam swoją wymarzoną pracę. Okazało się, że ja jako magister sztuki świetnie poradziłam sobie wśród tych wszystkich inżynierów, świetnie się tam odnalazłam. Teraz dostrzegam tą zmianę, która we mnie się dokonała. To, że nie drepczę już w takim błędnym kole swoich przekonań, strachów i wątpliwości. Daję sobie prawo do popełniania błędów, że jestem świadoma tego, że ta droga, którą idę, to nieraz zwiedzie mnie na manowce jeszcze. Ale biorąc te wszystkie doświadczenia razem, to Teraz znowu stoję u progu wielkiego wyzwania, jakim będzie mierzenie się z tematem freelancingu i próba stworzenia własnego, wymarzonego miejsca pracy. I powiem Wam, że nie wiem, czy to się uda, ale na pewno dużo się nauczę. I tego Wam też życzę. Działajcie i wyciągajcie swoje wnioski. I powiem Wam, że gdyby nie Kamila Rowińska i ta wiedza w pigułce, którą mi dostarczyła podczas tych wszystkich szkoleń, ta cała praca z sobą podczas wypełniania dziennika coachingowego, to na pewno nie byłabym w tym miejscu, w którym jestem teraz. Także dzięki i gratulacje tym wszystkim, którzy się zdecydowali wziąć udział w tym konkursie, bo wiem, ile to emocjonalnie kosztuje i teraz dopiero myślę, kto to będzie oglądał.
Wow, przyznasz, że kobieta jest naprawdę fenomenalna i niesamowita. Ja sama jestem dumna, kiedy patrzę na to, w jaki sposób się rozwijała i teraz nadal się rozwija, ponieważ nadal utrzymujemy ze sobą kontakt. Jeżeli chcesz zacząć od tego miejsca, w którym zaczęła Ola, koniecznie przeczytaj książkę Kobieta Niezależna. Bezpłatny fragment tej książki albo samą książkę już z dostawą do Twojego domu możesz zamówić na stronie, do której linkuję w opisie do tego wideo, albo po prostu możesz pójść do Empiku i tam właśnie w tym miejscu kupić ją od razu na miejscu. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.